Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Porozmawiamy sobie o tym, jak uprawiać borówkę. Zapraszam. Dzisiaj powiemy sobie, jakie najczęstsze błędy popełniacie przy uprawie borówki, przez podlewanie, nawożenie, później jakie choroby często atakują borówkę, co warto zapewnić borówce i porozmawiamy sobie o ciekawych odmianach. Pierwszy błąd to posadzenie na złej ziemi. Pamiętajcie, wilgotno musi być. Jeżeli posadzimy borówkę, to podlewanie nawet dwudziestoma litrami wody musi również być. Borówka ma dosyć płytki system korzeniowy, przez co warto zapewnić jej odpowiednie nawodnienie. Pamiętajcie, że podłoże powinno mieć około P H cztery i pół, kiedy większość naszych gleb ma nawet siedem. Także pamiętajcie o tym i regularnie zakwaszajcie kompostem czy torfem waszą y, glebę. Warto przed zakwaszeniem sprawdzić, czy na pewno macie y, niezakwaszoną glebę. Miernik za kilka złotych kupicie w każdym centrum ogrodniczym, czy przez internet, czy na Allegro. Niezakwaszanie gleby powoduje to, że zbiory będą małe, a może ich nie być nawet wcale. Podobnie z przycinaniem borówki. Niestety co parę lat warto przyciąć stare, wyrodzone już pędy, tak aby dać szansę młodym pędom się rozwinąć, dać im słońce, energię, którą pochłaniały wcześniej te stare pędy, przez co możemy być zdziwieni, ile borówek jest w stanie wygenerować jedna roślina. Nie nawozisz borówki. Takie pierwiastki jak azot, fosfor, potas są potrzebne, aby roślina dobrze rosła. E, Za chwilę powiemy sobie o tych pierwiastkach troszeczkę więcej, ale bardzo dużo osób popełnia taki błąd, że daje albo za dużo jednego pierwiastka, albo za mało. Trzeba znaleźć gdzieś tutaj tą równowagę, bo niedobór jednego będzie powodować, że w sumie większość roślin będzie nam y, słabo rosła. Warto też nas zasubskrybować, no bo jeżeli nie wiecie, co robić z borówkami, to z chęcią Wam y, to powiemy, no tylko warto być na bieżąco z naszymi filmikami i naszymi poradami ogrodniczymi. No to jak jest z tymi pierwiastkami? Zbyt dużo azotu będzie powodować, że roślina będzie bardzo bujnie rosła. Problem jest taki, że bardzo bujne rośnięcie idzie w parze z słabym owocowaniem, bo roślina idzie w korzenie, w pędy, w liście, a nie w owoce. Znowu, kiedy damy za mało azotu, no to roślina w ogóle nie będzie rosła, przez co też nie będą rosnąć kwiaty. Tutaj trzeba bardzo uważać, zwłaszcza z jesiennym nawożeniem, ponieważ azot sprawia właśnie pobudzenie rośliny. Na jesień raczej chcemy, żeby roślina powoli przyzwyczaiła się do zimowego snu, niżeli przygotowywała się do wzrostu, kwitnienia i tak dalej, i tak dalej. I to jest jeden z najgorszych błędów, jaki możecie popełnić przy uprawie borówki. Brak potasu będziecie widzieć przez słabe liście, które będą się zwijać i brązowieć, a dodatkowo owoce zazwyczaj będą bardzo małe, takie mięci-, bardzo miękkie, takie zbyt jędrne i mogą w ogóle być bardzo słabe plony. Za to fosfor odpowiada za to, że jeżeli będzie go zbyt mało, będziecie widzieć bardzo fioletowe liście i bardzo fioletowe ogonki, które będą szybciej zrzucać liście, roślina będzie szybciej przygotowywała się do tego snu zimowego, więc jeśli w październiku wasza borówka jest już goła, no to wiecie, czego jej brakuje. Najczęstsze choroby borówki to na przykład szara pleśń, która charakteryzuje się szarym nalotem na liściach, na owocach, przez który wasze rośliny po prostu będą słabiej rosły, a tak naprawdę, jeżeli niczym się nie zajmiecie z tą szarą pleśnią, to prawdopodobnie wasze rośliny nie przeżyją. Dlatego warto tutaj zareagować, wyciąć odpowiednie pędy i opryskać je. No, bo jeżeli nie zareagujecie, to za rok możecie nie widzieć ani owoców, ani liści. Podobnie warto zareagować przy antraknozie, wyciąć stare pędy, opryskać to, co zostało, bo tutaj mamy do czynienia z czerwonymi plamami i na liściach, i na owocach, i historia jest bardzo podobna. Jeżeli Twoje młode sadzonki borówki za to nie chcą rosnąć, widzisz jakieś dziwne plamy na liściach, na owocach, to jest to prawdopodobnie zgorzel pędów. Postępujemy podobnie jak w reszcie przypadków, natomiast pamiętajcie, że na wszystkie choroby borówki prawdopodobnie trzeba będzie zastosować oddzielne opryski, bo jeden oprysk może niedobrze poradzić sobie z innym, z inną chorobą, także tutaj naprawdę czeka Was lektura, ale mam nadzieję, że nie będziecie musieli czytać o tym, bo nie będziecie musieli, nie będziecie mieli chorych borówek. Odmiany, które ja mogę polecić, widząc po naszych klientach, którzy są zadowoleni z sadzonek i mogą powiedzieć, jakie odmiany są fajne, to na przykład Duke, Darrow, Bonus, Elliot, bardzo fajna, zwłaszcza dla początkujących. Dla początkujących późna odmiana to na przykład będzie Blue Gold.